Siema, jestem Guzik i witam was na moim nowym kanale. Na tym kanale będę grał razem z Mano, Gabi oraz Paprycjuszem w różne ciekawe tryby w Fortnite, w GTA i w różnych fajnych, innych wielu dobrych, bardzo fajnych, jeszcze raz powiem, że fajnych <laughs> gierkach. Więc zapraszam was do subskrybowania tego kanału, bo na pewno jeszcze tego nie robisz, no bo to jest pierwszy film na tym kanale, więc zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z materiałami, które będziemy wam dostarczać regularnie na moim kanale co 2 dni, a więc co 2 dni i z przerwą na 3 dni, bo będzie to wtorek, czwartek oraz sobota o godzinie 9:00, więc pamiętajcie, wtorek, czwartek, sobota, godzina 00, 9:00. <laughs> Przesyłajcie to swoim znajomym, przesyłajcie te informacje, że Guzik ma nowy kanał, aby też to sprawdzili, aby też to zasubskrybowali, bo będą tu się działy naprawdę mocne rzeczy. Teraz więc was zapraszam do nowego odcineczka, pierwszego z naprawdę ciekawego trybu w Fortnite. Było mega zabawnie, a jeszcze na szybko wam wytłumaczę, o co w nim chodzi, a więc musimy stawać jak najszybciej na kolory, które są wyświetlane na ekranie, no bo inaczej zapadniemy się i zginiemy, a ten, kto najczęściej wygra ten trybik, ten bardzo szybki, będzie mógł na końcu wybrać sobie najlepsze legendarne bronie do walki między nami, między naszą czwórką o to, kto jest najlepszy po prostu, kto wygra w odcinek. Więc to nie jest gra o byle co, tylko to jest gra o to, kto ma lepszy loot na koniec. I tak na tym będą polegać nasze właśnie filmy, głównie o to będzie w nich chodziło. Więc zazwyczaj będziemy walczyć o to, kto będzie zdobywał najlepsze itemy na końcu. Oczywiście zawsze będę wam o to przypominał, bo jeżeli się coś zmieni, no to wam to powiem. Więc spokojnie, nie martwcie się, wszystko zawsze będziecie mieli wytłumaczone. No a jeżeli teraz czegoś nie zrozumieliście, bo mogę za szybko powiedzieć czy coś takiego, no to po prostu oglądajcie, na pewno się domyślicie, o co chodzi. <laughs> Miłego oglądania.
Tak.
Kurde.
O!
Icio.
Teraz mnie zrespiło tam, gdzie trzeba.
O nie, a mnie nie zrespiło tam, gdzie trzeba.
O, ale guzika nie ma.
O nie.
O, jestem.
O, jesteś.
O.
Dobra, no jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo kolorów.
4.
Możemy też się bić, co ciekawe.
A.
Który kolor?
Biały? Chyba biały.
Nie wiem, nie widzę.
Nie, dobra.
Fioletowy.
Purple, ale który jest purple?
A!
To!
Fioletowy.
Jestem, jestem.
Ja też mam.
Możemy też się bić. Pierwsze miejsce wygrywa jeden legendarny przedmiot, drugie miejsce wygrywa niebieski, fioletowy. Może sobie wybrać. Black, oh fuck.
Ajajajajaj. Dobra. Nie, nie. Jezus. To jest ciężkie, jak się ślizga.
Biją się, biją!
Nie! O!
<laughs> Oboje padli. Co jest grane? Gdzie jest czerwony? Tu jest czerwony.
A kto pierwszy padł, Gabi? Chyba ty, nie? Bo ja...
Ja cię wrzuciłam, ale ja chyba padłam.
Tak.
Mam to!
Dobra.
<laughs> Kurde.
Dobra, to Papryk wygrywa pierwszą rundę.
Szybko poszło.
No i bardzo ładnie.
O, jest, teraz jestem git. Dobra.
Dobra, moi.
Ja też. Wszyscy są.
Tak jest, jedziemy z drugą rundą. W pierwszej Papryk wygrał legendarną rzecz. Dobra, wyjaśnię wam potem, to nie ma znaczenia, bo tutaj naprawdę nie jest zbyt łatwo. Więc teraz każdy się
Kolor!
Kolor.
ustawił na innych rogach.
Plat!
Czarny, czarny,
O!
Dobra.
czarny.
Dobra.
Nie mam koło siebie, szybciej do mnie. Dobra, ja już nie podchodzę do Gabi, bo Gabi jest niebezpieczna.
<laughs> Ja się odsunęłam.
Ja myślałem, że to w ogóle zapomniałeś o tym, że możemy się bić i wiesz.
Nie, ja czekałam aż przy drewnianym.
<laughs> Ej, łatwo na razie easy.
Dobra.
Bo jesteśmy daleko.
Ale no właśnie pacyfistycznie się ustawiliśmy strasznie, co nie?
<laughs> Tam do was idę powoli do środka, pajace.
Jakby jakieś brońki były, to by spoko.
O, znowu.
Znowu? O, to ja zostaję.
Mógłbym sobie teraz pobiec do papryka.
No właśnie, właśnie.
Mano, pa!
O, co gość robi? Trolują do siebie, okej, okej.
Why?
White, dobra, ja do środka.
O, siema.
O!
No chodź tutaj, no chodź tutaj!
O!
<laughs>
<laughs> Sam się strollował.
No chciałem szybciej po prostu.
Tam co się bije.
Dawaj papryka! Gabi, biegnij do niego, no na hita jest.
Lecę tam.
Nie no.
O nie, nie, nie.
O ja pierdzielę.
<laughs> Biegnij do niego!
Drewniany, szybko.
Co tu się będzie działo? Co ucieka, gość, ucieka!
Czekaj, on zaraz wpadnie.
No nie możesz.
Wpadnie teraz. Nie zdąży.
Wpadnie, wpadnie.
A, wygranko tego.
Brawo! Gabi ma legendarny przedmiot jeden.
Łatwiutko. Wihi!
O nie, zrespiło mnie gdzie indziej, ale zaraz do was chyba dołączę, co?
Okej, let's go.
Tak, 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 raczej tak. O i co mnie bijesz już?
No dołącz tam.
Co mnie bije?
O, już się biją.
No nie dołączę do was.
No, jesteś gdzieś indziej jesteś.
Kam.
Ja pierdzielę. I co? Jaki? Nie ma...
Dajcie kolor. Dobra, czarny.
Czarny?
Jest kolorek.
Ja zostałem oskamowany.
A spadłeś do tej dziury normalnie?
Uuu.
Znaczy do tamtej na respie jakby, nie?
To skipujemy, co może?
Jestem!
O, jest!
Dobra, ty!
O, o co chodzi?
To
Co za gość?
Zielony.
pierwszą rundę mi dało przetrwać.
<laughs> No nie.
Idź! Czemu ty jesteś tak blisko mnie?
Ja tutaj do Gabi chyba się będę
Ale dużo zielonego jest.
Co jest grane?
próbował. Gabi, jakiś sojusz?
On cheaty jakieś dał.
No chyba nie. Adrian, idź stąd!
Łe, łe.
Dobra. O, o!
O ty.
Padniesz, padniesz, padniesz!
<laughs>
Ja!
Spadł, Adi! <laughs>
Dobrze mu tak.
Nice.
Ale uderzyłem Gabi raz jakby co? <laughs> Więc
A jak...
To nic.
pamiętajcie o
Dobra, dobrze wiedzieć.
Ej, gdzie jest czarny?
Odczep się, co do mnie?
<laughs> Chodź, guziorno.
Ale fart.
O, Gabi, daj im się bić, daj im się bić.
Ale bym No, dobra, chodź na Gabi, chodź, chodź.
Nie no, co wy?
<laughs> Chodź, ej, chodź.
Panowie. Takich.
Sojusz, sojusz na Gabi, sojusz na Gabi.
O, ja zapamiętam ten sojusz, pajacu.
Ej, Guzik jest obity, chodźcie na guzika.
<laughs>
Ej, gdzie? Nie mam drewna.
O nie!
Siobita.
O!
Dobra, mam drewno.
Cicho.
Dobra, dobra, dobra.
Ja tu na czas gram.
Co? Papryk sojusz robimy?
Jasne, że tak.
Guzik, no weź!
No i git! <laughs>
Guzik nigdy z dziewczyną nie gadał, więc Gabi nie zaproponuje.
Ej, ale bardzo długa ta runda. Się trzymamy nieźle.
No.
Dobrzy zawodnicy. Ej, nie mam czarnego!
Aha, dzięki, dzięki Gabi.
<laughs> Nie, no weź! Ej, no co? No sojusz!
Biją się!
Ale zrobiony!
Brawo.
Oszukał mnie! Ja pierdzielę! Dobra, to sobie jeszcze bardziej zapamiętam.
No chodź tu, chodź tu, chodź tutaj.
Dobra, Gabi, jesteś rip.
Ajajaj, ajajaj.
Nie.
Ale plan był dobry.
Żałosne, żałosne.
O, jestem! Teraz wszyscy się pojawili.
Tak.
O i git. Ej, ja
No.
A wiecie, że da się bić, jak jest to
proponuję...
Cztery strony.
odliczanie?
<laughs>
<laughs>
Tak? To może spróbujemy, co?
Mhm. Dobra.
Nie!
Nie, nie, nie.
Ja proponuję sojusz na papryka.
To nie jest głupi pomysł,
Tak, Papryk teraz
<laughs>
no.
może wygrać.
Dobra, dobra. Żeby tylko teraz nie...
Ej, white? Jaki jest kolor?
Czarny.
Czarny, czarny! Szybko, szybko. Dobrze, dobrze, dobrze.
Jezu, ja chciałam na biały stąd.
No patrzcie jeszcze!
Papryk chce cheatować, a szukuje.
Aż szukuję. Aż szukuję. Znowu czarny!
Kurczę, znowu czarny.
O nie, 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 nie!
Jak się zbliżysz do niego, to ja jestem w stanie się stąd sojuszować.
Ja cofnę.
Ja też.
Nie ma tak.
Tak?
<laughs> To ja też.
Dobra, dobra.
Dobra.
<laughs>
No co?
No co jest?
No, no nie!
W ogóle się nie ruszę.
Czekaj, ja podchodzę.
No chodź tutaj, cwaniaczku, chodź.
Ja podchodzę bliżej.
Chodź. Mamy go!
Dobrze! No i pięknie.
Ja też tak raz zrobiłem. Gabi, co? Dobra, idę
Co?
No
Dobra, że...
na jego klocka.
jak ja mam się ruszać, jak ja nie mam czarnych drzwi?
Gabrycha na guzika robimy sojusz.
Ej! Nie!
Na Manoyka.
Gabrycha przecież... No...
No jak ty jesteś ze mną na kanale, pajac?
On jest biały.
Kurde, to jest... Rozkmina niezła teraz. <laughs>
No, Gabi naprawdę ma masterminda czasami. Dobra, nie, no ja nigdy nie wygrałem, to ja muszę teraz grać w safe po prostu.
To dawaj na Gabi.
A gdzie jest łód?
To tak, to na Gabi, no tak, już
O,
<gasps>
tutaj.
safe i tak daleko biegnie.
Proste, że... Co ty robisz?
O!
Co?
Co ty robisz? Pomarańczowy.
Pomarańczowy? Nie było jeszcze.
O nie.
No chodź, Guzik, tu jest pomarańczowy.
Hatful.
Ale ja tutaj też mam.
Ja, to nie jest żółty?
Nie.
Nie, to jest pomarańczowy.
Tylko play, pamiętajcie, biletowy będzie.
Kurde.
Red.
Czerwony?
Czerwony.
O, będzie bitka.
Co?
Bitka!
Nie!
Spada, spada, spada. Gabi spada.
Nie, nie! Nie, nie, tak, nie!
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 I spadł jeszcze fajnie. Dobra, więc oficjalnie mądrością wygrałem tą rundę.
No nie.
Z opóźnieniem skoczyłem.
A, ej, co mnie? Co jest już?
Co jest?
Nie! Najgorszy. Dobrze, dobrze, wal go, wal go.
Nie.
Niech ma za swoje.
Dawaj go teraz.
Bez bicia, bez bicia na jedno.
No i biegniesz do mnie, tak? Żeby mnie tu zniszczyć.
Wood!
O! A!
Gabi, sojusz? Sojusz, proszę, Gabi!
Dobra, mam. Bijcie się, tak!
Nie, nie, nie!
Ale pospadali!
Gabi, ty pajacu!
Pomarańczowy. Ja cię nie zaatakowałam ani razu, żeby nie było.
No jak?
Dobra, teraz...
Pół życia mi zabrało, ja się nie zaatakowałem ani razu.
To Guzik ci zabrał, nie ja.
Ty mi zabrałaś, pajacko.
No jak
O nie!
No. Żałosna to runda była, żałosna.
szalony.
No i to chyba była ostatnia. Idziemy się bić.
Przecież mam jakieś beznadziejne bronie.
Ej, no Papryk ma same złote, to jest nie fair.
Prawda.
Oszukałem.
No.
Ale ja Diego na początku dwa pyski.
Nie, Papryk ma tylko... Tak, ja Guzikowi taki szczęśliwy, że mu zadałem dwa obrażenia.
40 HP mi zabrałeś, gościu.
Moi drodzy, każdy wybrał już swoje przedmioty. Ja mam takie, jak widzicie. Gabi też ma niezłe. No i startujemy chyba, co na
Niezłe mam.
Lecimy, lecimy.
8:30, na 8:30. To 2, 1, start.
A. O, dobra.
Każdy ma nielimitowane ammo, nie ma obrażeń od upadków. O, co to tam wybrany grappleryk? O, nie, nie, nie. No i każdy ze sobą walczy, pamiętajcie. Gramy do 7 killi, więc kto pierwszy zdobędzie 7 killi, ten wygrywa.
O, leci!
Dawajcie na Papryka fokus, przecież nie będziemy mieli z nim szans nigdy.
Bez kity, bez kity, bez kity. O, co on ma te? Grapplera.
Grapplera ma?
<laughs> Nie! Spadłem, już ma jednego fraga, gość. Kurde, no mnie na szaku.
Dawaj go, Gabi!
Ale dojazd.
A ja to tylko tutaj z rakietą chyba będę strzelał.
Jest!
<laughs>
Dzieje! Rakiety! Się idę skitrać chyba.
O! Papryk maloła!
O Jezus, jak RPG przeleciał.
Straszne to jest.
<laughs> Minigun, Essa! Ojojoj. Ojojoj. Ojojoj.
O nie, zostałem do różańca.
Do tańca i do różańca.
Papryk. Ale no.
O Jezus! O Jezus! Gabi, co też ma...
O nie, mówiłem wam, żeby nie rozwalać spawnów i sam sobie rozwaliłem.
No brawo. Ty kolapsuje mnie. O!
Gdzie RPG?
<laughs>
Pajace.
O ty!
O! Jezus, my jesteśmy najgorsi w tę grę.
Ja, najgorzej!
No co, który to mnie?
Nie.
Paprycjusz, no pewnie.
Już miałem dwa kilki.
Ja mam chyba, nie wiem, ja mam jeden dopiero, kurde. Papryk pewnie ma już połowę.
A ja zero.
Papryk, ile masz killi?
Dużo.
No, dużo, pewnie, najlepsza odpowiedź.
No nie!
Żebyśmy się przypadkiem nie domyślili.
Można zobaczyć, Papryk ma 0. 3.
3.
3. Ja mam tylko jednego, więc muszę was porobić trochę, pajace.
O kurde, dobra, dobra. Gdzie wy jesteście? Schowali się. Oj, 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 oj. Który to?
Jezus, ale mamy Aditę, shotguny są tak pięknie.
No, ja mówiłem, właśnie chciałem zbanować tą broń. Gabi też chyba ktoś rozwalił spawna, bo leci.
Ktoś leci.
A ja sobie teraz rozwaliłem.
Tak, tak.
Aaaa!
Jak stąd wyjść?
Miałeś nie strzelać w spawny.
O Jezus!
Masz.
Jezus, nie! Gabi mnie wzięła na plecy!
Ej, no bez takich!
No ty pajacu!
<laughs> Nie wiedziałam, gdzie jesteś.
Aj, aj, aj. Mam pierwszego zgona dopiero.
Dobrze! Dobrze, kto go zabił?
Ja.
Mano, dobrze.
Dobrze.
Dobra, dobra, dobra.
Sorry, Papryk.
Oj, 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 oj.
No nie Papryk na plecy.
O no co? Kto znowu? Papryk mi na plecy wziął znowu.
S?
Ja pierdzielę, muszę kryć plecy bardziej. <laughs> Ja pierdzielę, jaka nawałnica.
Ale bym cię pokonał teraz za to. No nie, no te RPG jakieś są totalnie popsute.
No O! Ja pierdzielę. O nie! Spadłem se. Ajajajaj, ajajajaj.
Gdzie jest guzik?
Muszę uciekać. No nie, zostawcie mnie, no! Ja mam jednego fraga tylko. O kurde. Ajajaj, ajajaj.
Leży!
No!
No nie, no już.
Mam go!
Aj, aj, aj.
Porażka.
<laughs> Brawo,
Siara
Para
pajacu!
pajacu.
pajacu, przegrałeś.
<laughs>
<laughs>
No nie no, a który byłem chociaż? Drugi może? Coś mi się tak wydaje, że powinien być.
Drugi, no.
Dobra, miałem dwie likwidacje, nice, super.
Ej, nie jestem ostatnia! O co chodzi?
No.
Co jest grane?
Bo guzik ma 5 zgonów.
Bo Guzik miał aż 5 śmierci.
<laughs>
Dobra, nie wiem ile to trwało, szczerze powiedziawszy. Wydaje mi się, że to trwało z 2 minutki.
Chwilę.
5 minut.
5 minut.
Tak? 5 minut?
Tak.
No dobra.
No jakoś tak.
No to co? To już by było na tyle chyba, moi drodzy.
Przegrana moja pierwsza.
Tak więc mam nadzieję, że wam się wszystkim podobało. Tutaj nasze dzisiejsze zawody. Papryk został zwycięzcą. Ku wielkiemu zaskoczeniu.
Brawo.
No właśnie, właśnie.
Wydaje mi się, że troszeczkę zbyt OP bronię dobrał sobie. No ale wygrał, więc miał czemu. No i co? Ja też się z wami będę żegnał. Chłopaki, dziękuję za uczestnictwo.
<laughs> Dzięki.
I do zobaczenia w kolejnych super śmiesznych trybach. Gabrysia, prawda czy nieprawda?
Prawda, prawda.
A ty jak
Zgniknęła nam.
Ze wszystkim.
mówiłaś?
Ej, czemu zniknęłam? O co chodzi?
O, tu jest.
A ty jak się bawiłaś? No nic, po prostu sobie siedzisz na spawnie. Gdzie ty jesteś? Jak się bawiłaś, powiedz!
Tutaj na górze. Fantastycznie!
Super! Papa!
Papa.